Dzień dobry, z tej strony AmBitny. Witam w nowym roku. I właśnie on jest czasem wielkich nadziei i ambitnych planów. Ilu z nas postanowiło sobie postanowienia w ten nowy rok? Ilu z nas już teraz może przeczuwać, że motywacja powoli się wypala, choć to dopiero początek lub absolutny start. Nie jesteśmy sami. Statystyki mówią, że nawet 80% noworocznych postanowień nie zostaje zrealizowanych. Dlaczego tak się dzieje? Co jest z nami nie tak? Dziś zanurzymy się w psychologię zmian, by odpowiedzieć na te pytania i pomóc nam wszystkim przełamać ten schemat. Większość z nas rozpoczyna ten rok od tworzenia listy ambitnych postanowień. Schudnę, zacznę ćwiczyć, zmienię się. Problem w tym, że często te cele mogą mieć parę wad i błędnych założeń, które mogą nam popsuć całą resztę. Na przykład zbyt wygórowane i optymistyczne oczekiwania. Tu pojawia się pierwszy zgrzyt i problem. Bowiem oczywiście, że im wyżej mierzymy, tym więcej osiągniemy. Jednak czasem cele są aż nadto wygórowane i niedostosowane do obecnych realiów. Dajmy na to, że ktoś powie sobie, że chce schudnąć 10 kg w ciągu miesiąca. Ta liczba wydaje się bardzo pociągająca, no bo przecież 10 kg mniej to talia osy i sylwetka od razu ulega zmianie. Problem w tym, że biologicznie to bardzo ciężkie do zrobienia, a jeśli już, to kosztem zdrowia, bo naturalne i zdrowe zrzucanie dla organizmu jest od 2 do 5 kg w skali miesiąca. Więc cały proces będzie trwał nie jeden, a 2 lub nawet 3 miesiące. Czyli da się to zrobić, na pewno, ale jeżeli przez miesiąc tego nie zrobimy, możemy stracić na bezcennej motywacji i całkowicie pogrzebać kolejne 2 miesiące, które są nam potrzebne do osiągnięcia tego celu. Dlatego lepiej jest planować na spokojnie, bazowo i w razie możliwości podkręcać tempo i wchodzić na większe obroty. Kolejną kwestią jest zbyt ogólnikowe stawianie sobie takich celów. Na przykład będę ćwiczyć, ale nie wiadomo jak, gdzie, kiedy. Będę zarabiać więcej, ale gdzie i jak. Dużo osób polega pułapce takiego planowania. Wyrażamy chęci, ale w gruncie rzeczy nie wiemy, jak się za pewne rzeczy zabrać. Więc gubimy się na starcie albo na początku wszystko spala na panewce przez niejasność i nieczytelność kolejnych kroków. Tutaj potrzeba starannie opracowanego planu. Więc na przykład, jeżeli chcemy ćwiczyć, musimy zadać sobie pytanie, dlaczego w ogóle chcemy to robić? Jakie cele chcemy osiągnąć? Gdzie chcemy to robić i jak chcemy to robić? Bo jeżeli nie mamy sprzętu w domu, a chcemy przybrać na masie i nie możemy pójść na siłownię, to przecież nie pójdziemy tylko pobiegać dookoła garażu. A z kolei jeżeli chcemy tylko schudnąć, nie będziemy jedli jak na masę i wykonywali ćwiczeń typowo siłowych. Starannie przygotowany plan więc zapewni nam niezbędną wiedzę i będzie łatwiejszy do wykonania. To tak jak z murem. Plan na papierze jest prosty, ale realia to budowa cegła po cegle, spajając wszystko dobrą zaprawą.
Kolejnym tematem jest nieosadzenie planów w kontekście czasu i swojego życia. Nasz grafik często bywa pełen, ale planujemy jeszcze więcej, zamiast dopasować zmiany do naszych codziennych realiów. Bardzo polubiłem sobie termin ergonomii pracy. Jest to dostosowanie wszystkiego dookoła nas, by po prostu nam się lepiej i wydajniej pracowało. W tym przypadku możemy powiedzieć o ergonomii czasu. Czyli człowiek, mówiąc, że na coś czasu nie ma, mówi prawdę i kłamie zarazem. Bo na przykład znów odwołując się do bardzo popularnego w przypadku zmian noworocznych tematu ćwiczeń i zmiany swojego ciała. Możemy mieć absolutnie zapchany dzień i ciężko będzie poświęcić dodatkowe 2 lub 3 godziny na dojazd na trening, zrobienie go i powrót. Zamiast tego równie dobrze możemy kupić urządzenia do domu lub trenować tak zwanym treningiem domatorskim, czyli domowym. W ten sposób zaoszczędzimy sobie czas na dojazd i szykowanie się i cały trening zajmie nam raptem 40 minut. A może zdarzy się tak, że wyjdzie nam tylko 30 albo raptem 15 minut treningu? Obawiamy się, że to za mało, że może całkiem nie warto. A prawda jest taka, że lepsze te 15 minut treningu i jakichkolwiek ćwiczeń od żadnych. Bo trening można zrobić treściwy z małymi przerwami lub w ogóle bez w ciągu tych 15 minut, albo zrobić trening 40-minutowy, scrollując telefon przez 5 minut, a potem robiąc tylko jedną serię przez minutę. Także trening treningowi nierówny. Także warto pamiętać i mieć to z tyłu głowy przy planowaniu. Nic nie dzieje się od razu i w tak spektakularnym, krótkim czasie. Wszystko trzeba starannie zaplanować i konsekwentnie realizować. Kolejną ważną kwestią jest temat motywacji, niegdyś mój absolutny faworyt. No bo przecież nierzadko definiuje nasze życie. Co innego chcieć, mieć już plan, a co innego mieć na tyle motywacji, by go krok po kroku ciągle realizować. Zastanówmy się przez chwilę, dlaczego chcemy osiągnąć swoje postanowienia. Czy robimy to dla siebie? Czy może dlatego, że taka jest w cudzysłowie moda, że wszyscy powinni coś zmieniać, albo że ktoś czegoś oczekuje od nas? Ja osobiście i roboczo nazywam ten temat poszukiwaniem lewara motywacyjno-psychologicznego. Czyli ten lewar to różne pragnienie, motywacja na tyle silna, która byłaby w stanie udźwignąć nasz cel, sprowokować nas do działania i potem utrzymywać te działanie aż do pozytywnego skutku. W psychologii wskazuje się na dwa rodzaje motywacji. Motywacja wewnętrzna, czyli taka, która pochodzi z nas samych, samego środka nas, umysłu, serca i duszy, jest zbudowana na własnych osobistych przekonaniach, pasjach i pragnieniach. Jest dążeniem do samorealizacji z naszych pobudek. To nasz zamek i my go budujemy. Jest też motywacja zewnętrzna.
Ona zaś opiera się na bodźcach, które są nam dane lub są na nas wymuszone, takie jak chęć pochwał, presja społeczna czy poczucie nagrody z rąk cudzych we wszelakich formach. Każda motywacja prowadząca do celu jest dobra, o ile nie krzywdzi innych i nas samych długotrwale. I to ostatnie kontrowersyjne, nie krzywdzi nas długotrwale, czyli może nas krzywdzić. Na przykład, jeżeli ktoś nazwie nas grubym albo chudym i to nas zaboli, ale równie dobrze może być katalizatorem do zmian i motywacją. Do tego też motywacja potrafi być ciężka do zdefiniowania między zewnętrzną a wewnętrzną, bo jeżeli chcemy podobać się komuś, to jaki to będzie rodzaj motywacji? Z jednej strony robimy coś dla siebie, ale z drugiej strony coś dla kogoś i wszystko się miesza. Niemniej warto wykorzystywać wszystkie rodzaje motywacji wedle swoich własnych możliwości. Zdarza się przecież również, że motywacja potrafi zmienić swoje formy. Sam zaznałem obydwu i w procesie odkryłem, że mocniejsza budzi się powoli wewnętrzna i to ona najsilniej mnie prowadzi. Intuicyjnie większość właśnie woli tą motywację wewnętrzną. I przeważnie mają rację, to ona jest najmocniejszym kluczem do długoterminowego sukcesu. A cele zgodne z naszymi wartościami są znacznie łatwiejsze do realizacji. Jeśli jeszcze ty nie wiesz, co cię napędza, spędź chwilę na refleksji i zapisz swoje dlaczego. Bądź ze sobą absolutnie szczery. Zobaczysz sam, z jakiego kalibru lewarem i motywacją masz do czynienia. Jeśli obecny nie działa, poszukaj kolejnego, silniejszego, albo lekko przekalibruj swój cel. A więc dobrze, wiemy, jak planować, jakie są rodzaje motywacji. Teraz możemy zająć się paroma mykami, technikami, które mogą nam pomóc w planowaniu i w osiąganiu tych celów. W psychologii istnieje tak zwana metoda SMART. Z angielskiego znaczy to mądry. SMART jest skrótem od paru innych słówek. S jak specyficznie, konkretnie, na przykład będę chodzić na siłownię 2 razy w tygodniu. M jak mierzalnie, na przykład podczas tego treningu zrobię 20 pompek. A jak ambitnie, ale osiągalnie, czyli nie chodzi o perfekcjonizm, ale o te realistyczne cele. R jak relevant, tutaj jedyne słówko z angielskiego w środku, w rozwinięciu, czyli coś istotnego, coś musi mieć dla nas znaczenie. I T jak terminowe, czyli ustal jakiś deadline, na przykład do końca marca. I widzimy, że metoda SMART i te wszystkie zawarte w nim podpunkty, często brzmi to wszystko znajomo, prawda? Jest to takie powtórzenie tego, o czym do tej pory mówiliśmy. Kolejnymi fajnymi trzema mykami, które można wykorzystać, są technika nawyków, mikronawyków, czyli możemy zacząć od czegoś małego. Taki uniwersalny przykład jednej pompki.
Czyli robimy jedną pompkę dziennie i z każdym dniem lub co 2 dni dodajemy jedno więcej. Po jakimś czasie wejdzie nam to w nawyk i będziemy te pompki robili choćby z przyzwyczajenia, z tego właśnie nawyku. A dwa, że progres będzie namacalnie widoczny. Taki sukces tej jednej pompki więcej, choć pozornie mały, to buduje nam większą motywację do dalszych kroków. I działa to na zasadzie kuli śniegowej. Bo niestety nie ma szybkiej tabletki sukcesu. Budowa solidnego, rzetelnego nawyku wedle naukowych wskazań trwa do 60 dni. Lecz nagroda za udane wrobienie przez doprowadzenie czegoś do skutku jest tym większa niż te przysłowiowe, szybciutkie tabletko sukcesu od ręki. Kolejnym tematem, albo czy też dwoma, są wizualizacje i afirmacje sukcesu. Techniki te są tak bardzo popularne i skuteczne, co wyśmiewane i lekceważone. Mimo wszystko działają, choć są często błędnie praktykowane. W skrócie wizualizacja polega na wyobrażeniu sobie celu, czy też lepszej wersji siebie, a afirmacje to wyrażanie wewnętrzne lub zewnętrzne przekonania na swój temat, czyli albo możemy o sobie pomyśleć w jakiś sposób, albo możemy o tym mówić głośno lub też komuś. Często jednak robi się to od niechcenia, podchodzi do tego z rezerwą, robi się tego za mało, bez takiego solidnego wewnętrznego wysiłku. A najważniejsze jest to, że dużej ilości osób brakuje zrozumienia subtelnej różnicy między wyrażaniem pewności, że taki już jestem, że takie coś jest, a wyrażaniem chęci, żeby takie było. Bo ludzie wyrażają chęci, oni chcą, ale muszą być przekonani. To tak jakby zacząć troszeczkę od końca. Najpierw jesteśmy przekonani o czymś, a dopiero potem to robimy, czy też tacy jesteśmy i to jest takie weryfikowalne. To temat bardzo szeroki, bardzo ciekawy i dlatego o nich jeszcze będzie nie jeden odcinek. Dlatego już teraz z góry zachęcam do subskrybowania kanału, lajkowania i pisania komentarzy. Natomiast kontynuując, został nam jeszcze trzeci myk. System zamiast celów. Czyli skupienie się na drodze bardziej niż na miejscu docelowym. Uwagę ogniskujemy na systemie, tudzież działaniach i nawykach, poprzez które prędzej czy później osiągniemy sukces. To takie pozytywne zaskoczenie efektem końcowym. A mówiąc bardziej ludzko, jako przykład, załóżmy, że tworzymy sobie system nawyk, że piszemy 20 minut dziennie tekst, który nas interesuje, który mamy stworzyć w jakiejś większej całości. Przy dobrych żaglach tworzymy jedną stronę dziennie, a po kilku miesiącach mamy solidną książkę, która przecież mogła być celem. Także bardzo polecam. No dobrze, wszystko fajnie, ale co się stanie, Jeżeli przyjdzie jakaś porażka lub coś nas zastopuje. Zostaje stwierdzić, że przecież absolutnie nikt nie jest idealny, a porażki są częścią procesu zmiany. Są często wręcz nieuniknione. Problem polega na tym, że wielu z nas traktuje jedną wpadkę jako dowód na to, że nie damy rady. Nie. A tak naprawdę to tylko jedna informacja zwrotna, co poprawić przy kolejnym podejściu. Psychologia ma wiele odniesień do tego wątku. Ciekawe są wyróżnienia dwóch sposobów myślenia zaproponowanych przez amerykańską psycholożkę panią Carol Dweck. Mówi ona o tym, że może być mentalność stała. Osoby takie z taką mentalnością wyróżniają się przekonaniem, że talenty czy wszelakie zdolności są zdefiniowane i przypisane na stałe, mur beton, co prowadzi często do unikania wyzwań czy prób wzrostu na obszarach nam nieznanych. Osoby takie unikają sytuacji, w których mogą doznać porażki, tłumaczą się argumentami, by nie podejmować działań rzekomo z góry skazanych na porażkę i wybierają te bezpieczne drogi, które ogarną, ale które praktycznie nic dla nich nie wniosą i nie poszerzą. Mentalność wzrostu z kolei to przeświadczenie, że można rozwijać swoje umiejętności i predyspozycje poprzez praktykę, naukę i wysiłek. Że choćby inteligencję można kształtować, a porażki są kolejnymi stopniami do sukcesu, okazjami do nauki i szansą na rozwój, przez co z entuzjazmem i większą odpornością podchodzi się do kolejnych prób czy nowych wyzwań. Tu na marginesie pewnie mogą pojawić się osoby, w których odezwą się głosy obronne, czy nawet mechanizmy wyparcia. No ale jak coś może wzrastać? IQ na przykład ma stałe ramy i jest biologicznie, genetycznie do nas przypisane. I wiecie co? To prawda, ale również prawdą jest to, że odpowiednio warunkując człowieka poprzez wymagania, środowisko czy inne pozostałe czynniki, można ten iloraz inteligencji kształtować, zwiększając go lub go niszcząc, obniżając. Także warto przyjąć perspektywę wzrostu i zrozumieć, że błędy to szansa na poprawę, bo każda porażka to stopień do sukcesu i informacja zwrotna. Podsumowując, kluczem do sukcesu w realizacji postanowień noworocznych jest realistyczne podejście i dobre planowanie, znalezienie odpowiedniej motywacji i swojego własnego lewara psychologicznego, motywacyjnego, wykorzystanie myków i trików, które pomogą nam wszystko osiągnąć i akceptacja porażek i budowanie mentalności wzrostu. Pamiętajmy, że zmiana to proces, a nie jednorazowe wydarzenie. Ważna jest systematyczność i cierpliwość. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze postanowienia noworoczne i jak zamierzacie je realizować. Nie zapomnijcie także zostawić łapki w górę i subskrypcji, by śledzić kolejne odcinki. Do zobaczenia i pozdrawiam.